Dobra ziomek, krótko, bo mi się spieszy. To już wiesz, jak liczyć, a jak nie wiesz, to obejrzyj poprzedni odcinek. I dzisiaj będę dla was miły. Zobacz, jak masz dodawanie, to sobie mnożysz. Jak masz odejmowanie, to dzielisz, czaisz to? Tu powinieneś wszędzie pisać logarytm, ale mi się nie chce, to masz same wyniki, bo na maturze tylko wynik się liczy. Czaisz to? A jak te mini cyferki są różne, to se liczysz osobno te logi, bo nie możesz ich złączyć w jedno tak jak masz wyżej, a jak masz takie skomplikowane, to se robisz tak osru i liczysz. O, i to masz z tego, a to masz z tego. Kurna ziomek, to jest proste, we wzorach masz wszystko, tu cię nawet nie mam jak obrazić, bo musisz się serio postarać, żeby źle przepisać wzór.